Dzień dobry Państwu. Tematem mojego wystąpienia będzie udział działaczy Związku Młodzieży Polskiej Z oraz Ligi Narodowej w działalności konspiracyjnej, co dla nich zakończyło się uwięzieniem w dziesiątym pawilonie Cytadeli Warszawskiej. Ten rozdział historii dziesiątego pawilonu jest może mniej znany z racji tego, że przez wiele lat mówiono w zasadzie wyłącznie o działaczach ruchu robotniczego, którzy oczywiście w większości tutaj byli więźniami, szczególnie w wieku, pod koniec wieku dziewiętnastego i na początku dwudziestego. Natomiast rozdział, który moglibyśmy nazwać Narodowi Demokraci czy Endecy w, w dziesiątym pawilonie, był swego rodzaju białą plamą. Przed rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym zaczęto już mówić o tym, że tutaj więźniami byli przedstawiciele różnych obozów politycznych, ale obracało się to wokół w zasadzie tylko ruchu socjalistycznego, a więc od P P S u do S D K P I L czy Bundu. Czy możemy więc powiedzieć, że jest to karta całkowicie nieznana? Oczywiście nie. Już przed wojną zaczęły ukazywać się zarówno wspomnienia, jak i opracowania dotyczące działaczy Związku Młodzieży Polskiej i Ligi Narodowej, którzy byli tutaj więźniami. Przede wszystkim musiałbym tutaj wymienić książkę Tomasza Ruśkiewicza, Tajny Związek Młodzieży Polskiej w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy. To była książka, która została opublikowana w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym i traktowała o dochodzeniu, jakie miało miejsce w dziesiątym pawilonie w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa, a dotyczyło to właśnie Związku Młodzieży Polskiej Z i zorganizowania przez tą organizację nielegalnego, nielegalnej manifestacji w dniu trzeciego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czyli w stulecie Konstytucji trzeciego maja. W wyniku tego dochodzenia czy śledztwa aresztowano razem dwadzieścia trzy osoby. Tomasz Ruśkiewicz w tej swojej książce przedstawia nam te postacie, które są wymienione w kolejności alfabetycznej. Ja może Państwu przedstawię tylko kilka sylwetek. Na przykład Jan Stecki, szlachcic, lat dwadzieścia jeden, student Warszawskiego Uniwersytetu. Rychłowski Piotr, szlachcic, lat dwadzieścia dwa. Jan Kazimierz Król, szlachcic, lat trzydzieści siedem, nauczyciel. Jan Warchocki, lat trzydziesty, lat trzydzieści. Domagalski Ignacy, szlachcic, lat trzydzieści jeden. Już z tego widzimy, że byli to głównie ludzie młodzi. Jak przekraczał trzydziestkę, można było uznać, że już jest dosyć zaawansowany wiekowo. Z reguły byli to studenci w wieku dwudziestu, dwudziestu jeden czy dwudziestu dwóch lat. Ale dla nas najciekawsze jest to, że w gronie tych dwudziestu trzech Aresztowanych i osadzonych w dziesiątym pawilonie był również Roman Dmowski. Ten epizod w jego życiorysie, który miał miejsce od sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku do stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, jest stosunkowo mało znany, chociażby z tego powodu, że sam Dmowski właściwie nie zostawił nigdy żadnej relacji na temat swojego pobytu w dziesiątym pawilonie i w zasadzie wszystko, co wiemy na ten temat, to wiemy z książki właśnie Ruśkiewicza oraz z artykułów prasowych, które ukazywały się na przykład w Tygodniku Ilustrowanym w okresie pierwszej wojny światowej. Oczywiście są też relacje innych więźniów, którzy w tym czasie tutaj byli, ale samego Dmowskiego relacji nie mamy. To wynikało oczywiście z różnych późniejszych jakby jego przemyśleń, że nie przywiązywał on większej wagi do tego początkowego okresu swojej działalności, konspiracyjnego, nielegalnego, i właściwie nigdy o tym nie wspomniał. Ale skoro wspomniałem tu o Tomaszu Ruśkiewiczu, który no, dzięki jego tej pracy z roku dwudziestego szóstego bardzo dużo wiemy o, tych, o tym śledztwie, to kilka słów właśnie o Ruśkiewiczu. Ruśkiewicz pochodził z Końskich, urodził się w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym, był wychowankiem gimnazjum w Kielcach, tego samego gimnazjum, w którym kończył również Stefan Żeromski. Obaj się doskonale znali. W Muzeum Lat Szkolnych Stefana Żeromskiego możemy zobaczyć zdjęcie Ruśkiewicza właśnie z okresu, kiedy był uczniem tego gimnazjum. Zdjęcia, którego bardzo długo nie mogłem znaleźć, ponieważ zdjęcia Ruśkiewicza są z lat późniejszych, natomiast to zdjęcie przedstawia go jako gimnazjalistę. Oczywiście potem on był studentem w Petersburgu i tam wstąpił do Związku Młodzieży Polskiej Z i tak właśnie trafił potem do dziesiątego pawilonu. Ten, to dochodzenie, które miało miejsce kilkanaście miesięcy, zakończyło się wyrokami stosunkowo łagodnymi. Z tych dwudziestu trzech osób, z których tu część już przeczytałem, ale jeszcze o jednej osobie chciałbym wspomnieć, był to Bolesław Hirschfeld, mieszczanin lat trzydzieści jeden, właściciel Instytutu Wód Mineralnych. Postać trochę legendarna. Był to człowiek pochodzenia żydowskiego, który przeszedł na katolicyzm, tak samo jak jego dwie siostry, Jadwiga i Helena. I właśnie jedna z tych sióstr, Helena, była żoną Tomasza Ruśkiewicza. To tylko pokazuje, że to środowisko dosyć ściśle ze sobą było związane. Ale tenże Bolesław Hirschfeld był głównym podejrzanym w tym, w tym dochodzeniu. Był przyjacielem Romana Dmowskiego I oni potem się rozstali już po wyjściu z więzienia, a Bolesław Hirszfeld umarł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, popadł w depresję. Różnie dzisiaj się interpretuje ten okres jego życia. Na pewno był to człowiek, który zostawił po sobie bardzo dobre wspomnienia i nawet ze strony działaczy ruchu narodowego był traktowany jako jeden z założycieli w ogóle Związku Młodzieży Polskiej Z. Jakie to były wyroki? Bo tu mówiłem, że to wyroki nie były wielkie. Z reguły to było trzy albo pięć lat wydalenia z terenu Królestwa Polskiego, czyli jakby skazany, a te wyroki ogłoszono na początku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, musiał opuścić teren Królestwa, przy czym sam wybierał miejsce pobytu. Stąd też na przykład Dmowski, Hirszfeld wybrali teren dzisiejszej Łotwy, czyli Mitawę, to jest pod Rygą, a na przykład inni wybierali wyjazd za granicę na studia. Na przykład Hirszfeld początkowo przebywał razem z Dmowskim w Rydze i w Mitawie, potem wyjechał do Szwajcarii. Czy, jakie było znaczenie tego procesu, właściwie procesu tego dochodzenia? Przede wszystkim był to pierwszy duży, duże dochodzenie po powstaniu styczniowym i po procesie Wielkiego Proletariatu. Przypomnę, Wielki Proletariat to jest początek lat osiemdziesiątych, Ludwik Waryński między innymi. Natomiast ten, to dochodzenie było znacznie szersze i dotyczyło ono już działalności stricte patriotycznej. Można powiedzieć, było to pierwsze dochodzenie, pierwszy proces, który miał miejsce po powstaniu styczniowym, stąd też jego znaczenie. Miało to również znaczenie dla dalszego rozwoju i ewolucji właśnie tej organizacji, jaką był Związek Młodzieży Polskiej Z, który jak wiadomo potem pojawiła się inna organizacja, czyli Liga Narodowa w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim, skądinąd bardzo ciekawe, że Roman Dmowski, który opuścił budynek dziesiątego pawilonu na początku stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, miał oczekiwać na wolności, na ogłoszenie wyroku. To teoretycznie mógł wyjechać nielegalnie z terenu królestwa, ale on został i w tym czasie właśnie założył pierwszego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Ligę Narodową, czyli jakby to mu nie przeszkadzało to, że ten wyrok nad nim wisiał jeszcze w prowadzeniu działalności konspiracyjnej. Generalnie możemy powiedzieć, że były to czasy, gdzie represje były stosunkowo ograniczone, także zarówno te wyroki, które zostały ogłoszone, były nie, dosyć łagodne, mimo że w akcie oskarżenia mówiono o e, uczestnictwie w tajnym towarzystwie mającym na celu w dalszej lub bliższej przyszłości przez obalenie obec-, obecnego państwowego ustroju odbudowanie politycznej niepodległości Polski i w tym celu wydawali i rozpowszechniali zabronione wydawnictwa i przedmioty podburzające przeciw władzy najwyższej. Tu cytuję z dokumentu, który jeszcze znajdował się w Archiwum Głównym Akt Dawnym przed wojną. Dzięki Ruśkiewiczowi jakby wiemy, jaka była jego treść. Czyli teoretycznie było to bardzo poważne oskarżenia. Mimo to wyrok nie był najwyższy. Drugim wydarzeniem, które warto wspomnieć, jeżeli chodzi o więźniów związanych ze Związkiem Młodzieży Polskiej i Ligą Narodową, to jest rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty, a właściwie to się działo po roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym. Przypomnę, że drugą taką legendarną manifestacją w końcu dziewiętnastego wieku było zorganizowane w okresie kolejnej rocznicy wybuchu Powstania Kościuszkowskiego tak zwana Kilińszczyzna, czyli to był kwiecień tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, w stulecie insurekcji kościuszkowskiej. Działacze Ligi Narodowej, redaktorzy Głosu również manifestowali w Warszawie i to śledztwo, które miało na celu wyłowienie tych uczestników tego zgromadzenia, również zaowocowało, no może nie tak licznymi, ale jednak aresztowania. Jednym z aresztowanych był Józef Karol Potocki, zwany Bohuszem, to był jego pseudonim literacki, czy, czy raczej publicystyczny, założyciel Głosu, który symbolizował niejako swoją postawą tą kilińszczyznę. On był uwięziony między dwudziestym siódmym maja a dwudziestym drugim lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Z naszego punktu widzenia ważną postacią, która tutaj również trafiła, był Józef Hłasko, dzien-, późniejszy bardzo znany dziennikarz, urodzony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku z Wilna, który z kolei trafił tu w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym. Jak widzimy, niektórzy byli aresztowani w dłuższym przedziale czasu, po prostu śledztwa były prowadzone, jakby to się dzisiaj powiedziało, rozwojowo. Tutaj też nie zapadły jakieś wielkie wyroki. Tych aresztowanych i osadzonych, takich jak Hłasko właśnie i Potocki, było więcej, ale w tym, w tym miejscu chciałem się zatrzymać przy jednym z więźniów. To był Jan Ludwik Popławski. Jan Ludwik Popławski, który właśnie trafił tutaj w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym, dziewięćdziesiątym piątym, to był jego czwarty pobyt, pobyt w dziesiątym pawilonie jako więźnia. Przy czym wcześniejsze jego pobyty tutaj, a Jan Ludwik Popławski przecież był potem znany jako jeden z głównych ideologów obozu narodowego, narodowej demokracji. Wcześniej był tu aż trzy razy. To znaczy pierwszy raz to był lata tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dziewięć. Potem w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery przez kilka miesięcy podejrzana przynależność do Wielkiego Proletariatu i wreszcie wyrok za kontakty z organizacjami socjalistycznymi wrzesień tysiąc osiemset osiemdziesiąt piąty, październik tysiąc osiemset osiemdziesiąt piąty. A więc widzimy, że ta postać, która w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym piątym trafiła tutaj jako działacz Ligi Narodowej, redaktor Głosu, a więc jako działacz narodowy, wcześniej był tutaj osadzony jako socjalista.
To też pokazuje, że w ówczesnych czasach, kiedy dopiero kształtowały się nowoczesne partie polityczne, te wielkie ruchy polityczne, jak ruch socjalistyczny, ludowy czy narodowy, podziały między nimi nie były aż tak wielkie i bardzo łatwo było przejść z jednego obozu do drugiego. Ci młodzi ludzie, którzy mieli wówczas po dwadzieścia dwadzieścia pięć lat, byli dopiero w trakcie poszukiwania swojej drogi politycznej i ideowej. Stąd też mogli trafiać najpierw do organizacji socjalistycznych, tak jak Popławski, a kończyli już jako działacze Ligi Narodowej i Narodowi Demokraci. To zresztą budziło potem kontrowersje czy spory dotyczące, czy też Jan Ludwik Popławski od początku był wrogiem ruchu socjalistycznego, niejako tak zwaną wtyczką, czy też rzeczywiście był tylko osobą, która poszukiwała drogi. Oczywiście ta druga odpowiedź jest słuszna. Nie było żadnych wtyczek, po prostu ci ludzie wówczas się znali i te różnice nie były takie wielkie. Te dwie daty, czyli tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery, te dwa y, ważne wydarzenia, aczkolwiek może nie te, które wstrząsnęły Polską ówczesną, czyli demonstracje y, w związku z Konstytucją trzeciego maja, insurekcją kościuszkowską, y, zamknęły jakby tą pierwszą falę więźniów dziesiątego pawilonu należących do tych organizacji. Ale ta działalność trwała dłużej. Przede wszystkim wspomniałbym tutaj o końcówce lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, kiedy mamy do czynienia z działalnością dalej nielegalną, na przykład Towarzystwa Oświaty Narodowej, Towarzystwa Oświaty Ludowej. Były to organizacje samokształceniowe, które były związane z Ligą Narodową, ale wcale już, już wszyscy członkowie tych organizacji nie musieli być działaczami Ligi Narodowej. Ale uznaje się w literaturze, że były te towarzystwa oświaty pod kontrolą Ligi Narodowej. Na przykład trafił tutaj w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym Ludwik Włodek, znany później działacz Narodowej Demokracji, który spędził tutaj kilka miesięcy właśnie za działalność w Towarzystwie Oświaty Narodowej. Trafił tutaj również Władysław Jabłonowski, który był potem senatorem w okresie drugiej Rzeczypospolitej, rocznik tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty, żył bardzo długo, bo do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku i był jednym z więźniów dziesiątego pawilonu. Właściwie ta liczba osób osadzonych z tego nurtu politycznego teoretycznie kończy się w roku tysiąc dziewięćset piątym, kiedy Liga Narodowa decyduje się na podjęcie legalnej działalności. Wtedy w Rosji zachodzą te przemiany, nazwijmy konstytucyjne, i w zasadzie wygaszanie działalności konspiracyjnej powoduje też, że ci działacze przestają tutaj trafiać do dziesiątego pawilonu. Ale zanim to nastało, jeszcze tych aresztowań było sporo.
Są to czasami osoby mniej znane, tak jak na przykład Stanisław Hagmajer, który był studentem związanym z obozem narodowym i trafił tutaj w okresie strajku szkolnego. Wreszcie Eligiusz Niewiadomski, postać znana w polskiej historii no, jako zabójca prezydenta Gabriela Narutowicza, co nastąpiło, jak wiemy, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, ale mało kto wie, że w roku tysiąc dziewięćset pierwszym, nie na długo, <clears throat> bo zaledwie na dwa tygodnie, trafił też do dziesiątego pawilonu za kolportaż nielegalnej prasy narodowej. Chodziło tutaj głównie o takie pisma jak Polak czy Przegląd Wszechpolski. Mamy nawet celę, w której siedział Eligiusz Niewiadomski, bo zachowały się dokumenty. To była cela numer siedemnaście na pierwszym piętrze. Był jeszcze w roku tysiąc dziewięćset czwartym jeden działacz Ligi Narodowej, Józefat Bohuszewicz. To był działacz Ligi Narodowej z Kresów, który tutaj został aresztowany w Piotrkowie Trybunalskim, przewieziony do dziesiątego pawilonu. Zostawił taką relację dotyczącą tutaj swojego pobytu, gdzie między innymi opisał, jakimi metodami, przy pomocy jakich metod kontaktowali się więźniowie między sobą. To był okres pewnego rozluźnienia, jak nazwijmy to, reżimu tego więziennego, więc to zachodziło łatwiej. Józefat Bohuszewicz, o którym mówię, potem wystąpił z Ligi Narodowej, był nawet przeciwnikiem polityki, polityki Romana Dmowskiego, ale w tym czasie, kiedy tutaj odbywał, no jeszcze nie karę, tylko przebywał na czas śledztwa, był działaczem Ligi Narodowej. I pytanie, które można zadać na końcu jeszcze, kto był ostatnim więźniem z, te, z, tej, z tego kręgu ideowego? Otóż tu jest ciekawostka, bo był to Władysław Rabski, dziennikarz z Wielkopolski, który przez większość życia działał już tutaj w zaborze rosyjskim, a potem w drugiej Rzeczypospolitej. Był to krytyk literacki, teatralny, postać szalenie barwna, który cały czas miał obywatelstwo pruskie, czyli państwa w ramach Cesarstwa Niemieckiego, a zaangażował się w działalność narodowej demokracji już w zasadzie wcześniej, bo na początku wieku dwudziestego. I w okresie pierwszej wojny światowej spędził ją na emigracji, czyli wyjechał do Moskwy, do Rosji, ale wrócił tu latem tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kiedy no jeszcze stali tu Niemcy. I Niemcy go aresztowali i był oskarżony o zdradę stanu. Przypominam, był dalej obywatelem pruskim. Groziła mu realnie kara śmierci, bo wiemy, że te kary śmierci tutaj wykonywano głównie w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście osiemnaście, ale tak się złożyło, że nagle przyszła niepodległość. I on był więźniem, który opuścił dziesiąty pawilon, uwaga, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, czyli w dzień, który uznajemy za odzyskanie niepodległości. To jest taka symboliczna klamra zamykająca działalność, no nie tylko tego obozu, bo wyszedł również z działaczami Polskiej Partii Socjalistycznej. W ten jedenastego listopada tutaj jeszcze różni więźniowie też byli. Jakby podsumować to od strony ilościowej, proszę Państwa, czy to dużo, czy mało tych więźniów z tego kręgu ideowego. Początkowo wydawało się, kiedy zacząłem się zajmować tym tematem, że to będzie no, garstka, ale cały czas odkrywa się nowe nazwiska, <clears throat> czasami bardzo epizodyczne, tak jak na przykład mówiłem o tym Stanisławie Hagmajerze, jak o innych, którzy nieraz na jeden, dwa dni tutaj mogli trafić, na przykład za kolportaż prasy. Jakby się nie, jakby odznaczyli w tej historii. Natomiast takie znaczące nazwiska jak Jan Ludwik Popławski, Roman Dmowski, Władysław Jabłonowski czy Józef Hłasko, to jest późniejsza czołówka Związku Ludowo-Narodowego i Stronnictwa Narodowego. A więc to były postacie znaczące potem w drugiej Rzeczypospolitej. I ta ich przeszłość, nazwijmy więzienna, była mało bądź w ogóle nieznana. Jeszcze jedna uwaga, że działacze, ci właśnie, których przed chwilą wymieniłem, nie przywiązywali potem, w okresie, kiedy już byli politykami w drugiej Rzeczypospolitej, aż takiej wielkiej wagi do tego epizodu swojego życia. I na przykład nie uprawiali czegoś, co byśmy dzisiaj nazwali kombatanctwem, to znaczy pisaniem artykułów, wspomnień, jak to ja tutaj przeżyłem, co ja tutaj przeżyłem, jakie katusze. Tak jakby to był epizod ważny, ale nie aż tak ważny, żeby przywiązywać do niego wagę. Stąd też na przykład w okresie międzywojennym ja nie spotkałem się z żadnymi obchodami, które na przykład organizowała Polska Partia Socjalistyczna przed bramą Straceń, czy na terenie dziesiątego pawilonu, obchodzenia tych rocznic związanych właśnie z uwięzieniem, czy też nawet z martyrologią patriotyczną. Właśnie nie ma czegoś takiego. Natomiast wspomnieć jeszcze powinienem o jednym działaczu, który został jako jedyny z tego kręgu ideowego stracił życie. To był Stanisław Krawczyk, robotnik, działacz Narodowego Związku Robotniczego, który w tysiąc dziewięćset ósmym roku został skazany na śmierć. On co prawda nie był politykiem, tylko raczej działaczem robotniczym, ale Narodowy Związek Robotniczy wywodził się z obozu narodowego, był pod kuratelą Ligi Narodowej, no mniej więcej do roku tysiąc dziewięćset siódmego ósmego. No potem jakby poszedł własną drogą, tym niemniej o tą postać też powinniśmy wymienić, bo to była jedyna ofiara śmiertelna, jakby wywodzącego się z tego kręgu ideowego. Na naszej ekspozycji w dziesiątym pawilonie umieściliśmy tablicę upamiętniającą główne nazwiska związane z tymi organizacjami, o których mówię. To jest pewne oddanie hołdu tym postaciom, ale również przywrócenie pewnej prawdy, prawdy historycznej, która przez wiele lat no, była albo nieznana, albo zacierana. Dziękuję za uwagę.